No dzień dobry. Tym razem przy wiśni. U mnie tak zwana wiśnia francuska. No troszeczkę przymarzła, jest mało owoców, ale jeszcze parę będzie. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj o brunatnej zgniliźnie drzew pestkowych. To jej objawy. Pędy po kwitnieniu, niektóre przy zawiązywaniu owoców po prostu zaczynają więdnąć i zasychać. Na pędach pojawia się taki wyciek, czyli ciśnienie soków jest tak duże, że na styku chorego i zdrowego powstaje wyciek, bo normalnie powinien ten sok tu docierać aż daleko. Jakie lekarstwo na tę brunatną zgniliznę? Otóż do pierwszych zdrowych listków pędy takie wycinamy po prostu i wyrzucamy. Tu widać, dokąd choroba zaatakowała, a tu jest jeszcze zdrowe, czyli uciąłem z zapasem, bo tu dopiero były ładne zielone listki. I jeżeli mamy taką sytuację, że ten pęd usechł nam aż do następnego pędu, to jak najkrócej ucinamy przy tym pędzie grubszym. Tu już nie będę zostawiał tego samego owocu, tylko utnę przy tym pędzie, który jest zdrowy. Tu tak samo widać, jak wycieka ten sok, tak, a tu uciąłem przy nasadzie następnego zdrowego pędu. Tu mamy taki przykład, że główny przewodnik został zdrowy, tak, usechł jego boczny
Ale tutaj też cieknie, widzę, nie?
konkurent. Tu już też cieknie, no. Ale to powiemy później, co z tym zrobić. Najpierw wycinamy, kto ma taką wisienkę, wszystkie suche pędy. I teraz, jak nie boicie się chemii, to po wycięciu tych wszystkich chorych pędów, albo zanim to wszystko się stanie, czyli po kwitnieniu, można taką wiśnię, jeżeli chorowała wam w zeszłym roku, jest wrażliwa na tę chorobę, możemy to opryskać Signum trzydzieści trzy W G już pierwszy raz po, przy zawiązywaniu pierwszych owoców. Wtedy nie dojdzie do tego zamierania pędów. Tak samo możemy opryskać tą wisienkę już w momencie pojawienia się choroby.
Tak, patrzcie, już przy tym młodym pędzie już zaatakowało też część pędu, który jeszcze wygląda zdrowo, ale on też zachoruje. Także warto jeszcze mimo wszystko oprócz tego obcięcia, wycinania tych pędów zastosować choć jedną dawkę Signum trzydzieści trzy W G, żeby ta wisienka tak mocno nam nie chorowała. Taki oprysk możemy powtórzyć nawet ze dwa razy lub trzy, ale nie bliżej zbiorów jak dwa tygodnie, albo czytamy instrukcję na opakowaniu i patrzymy okres karencji. Opryski, przypominam, robimy późnym wieczorem, jak już owady zapylające nie latają. Do zobaczenia.